Koniec ery Roberta Lewandowskiego w Barcelonie. Czy jesteśmy świadkami symbolicznej zmiany warty na szczycie ataku Dumy Katalonii? W przededniu kluczowego półfinału Superpucharu Hiszpanii hiszpańskie media huczą od plotek. Polski superstrzelec, który właśnie zdobył bramkę w ostatnim meczu, może sensacyjnie wylądować na ławce rezerwowych. Jego miejsce ma zająć młodszy, faworyzowany przez trenera rywal. Czy to taktyczna zagrywka Hansiego Flicka, czy początek końca wielkiej kariery Polaka w bordowo-granatowych barwach? Zostańcie z nami, bo napięcie sięga zenitu. F C Barcelona, pod wodzą nowego szkoleniowca Hansiego Flicka, wkracza w decydującą fazę walki o pierwsze trofeum w sezonie. Na horyzoncie półfinał Superpucharu Hiszpanii przeciwko Athletic Bilbao. Atmosfera w zespole jest dobra, Katalończycy właśnie odniesieli pewne zwycięstwo dwa przecinek zero nad Espanyolem, a jedną z bramek zdobył nie kto inny jak Robert Lewandowski. Mimo to, jego sytuacja jest daleka od ideału. W ostatnich czterech spotkaniach trzydziestosiedmioletni Polak spędził na boisku zaledwie pięćdziesiąt sześć minut, wchodząc głównie z ławki. Jego gol był dowodem na to, że wciąż posiada instynkt zabójcy, ale czy to wystarczy, by przekonać Flickę? Naprzeciw niego staje dwudziestopięcioletni Ferran Torres, głodny gry i, jak się wydaje, cieszący się większym zaufaniem niemieckiego trenera. Stawką jest nie tylko finał, ale także hierarchia w ataku na resztę sezonu. Debata na temat obsady pozycji numer dziewięć w Barcelonie rozgrzała hiszpańską prasę do czerwoności, tworząc dwa zwalczające się obozy. Dwa największe katalońskie dzienniki, A S i Mundo Deportivo, wydają się być zgodne, czas Polaka na ławce. A S bez ogródek stwierdza, wydaje się, że Ferran Torres wygra walkę o pozycję numer dziewięć kosztem Roberta Lewandowskiego. W podobnym tonie wypowiada się Mundo Deportivo, sugerując, że decyzja już zapadła, Flick nadal skłania się ku wystawieniu Ferrana Torresa w pierwszym składzie, co oznaczałoby, że Lewandowski siedziałby na ławce rezerwowych. Te doniesienia malują obraz, w którym doświadczenie i niedawna bramka Polaka przegrywają z wizją trenera stawiającego na młodość. Jednak w tej narracji pojawia się niespodziewany zwrot akcji. Madrycka Marca rzuca zupełnie inne światło na sprawę. Dziennikarze z stolicy przypominają, że Lewandowski to prawdziwy specjalista od rozgrywek o Superpuchar, w których grał od początku we wszystkich meczach Barki od swojego transferu. Ich zdaniem Polak jest wypoczęty i gotowy do walki. Reprezentant Polski ma jednak duże szanse na grę w pierwszym składzie, czytamy w artykule, który dodaje, że doświadczony napastnik jest jednym z najlepszych strzelców turnieju. Wojna nerwów trwa w najlepsze. Ta sytuacja to znacznie więcej niż prosty wybór między dwoma napastnikami. To strategiczna łamigłówka dla Hansiego Flicka, która może zdefiniować jego kadencję. Dlaczego miałby postawić na Torresa? Po pierwsze, taktyka.
Młodszy Hiszpan oferuje większą mobilność i być może lepiej wpisuje się w plan Flicka oparty na wysokim pressingu i szybkich kontratakach przeciwko solidnej defensywie Bilbao. Po drugie, przyszłość. Stawianie na dwadzieścia pięć latka to jasny sygnał budowy zespołu na lata, a nie opierania go na weteranie, choćby najwybitniejszym. Być może Flick widzi w Lewandowskim rolę jokera, luksusowego rezerwowego zdolnego odmienić losy meczu w końcówce, jednocześnie oszczędzając jego siły na kluczowe momenty sezonu. A jakie argumenty przemawiają za Lewandowskim? Przede wszystkim jego niezrównane doświadczenie. Mecze o taką stawkę wygrywa się głową, a Polak ma mentalność zwycięzcy, której nie da się zastąpić. Po drugie, psychologia. Posadzenie na ławce zawodnika, który właśnie strzelił ważną bramkę, może być odebrane jako brak zaufania i negatywnie wpłynąć na morale zarówno jego, jak i całej drużyny. Wreszcie, historia. Jak słusznie zauważa Marca, Lewandowski kocha superpuchar i czuje się w nim jak ryba w wodzie. Zignorowanie takiego atutu w meczu o wszystko byłoby niezwykle ryzykownym posunięciem. Wybór Flicka pokaże, czy ceni bardziej długoterminową wizję i taktyczną elastyczność, czy sprawdzone, zabójcze doświadczenie. W środowy wieczór, na godzinę przed pierwszym gwizdkiem, poznamy odpowiedź na pytanie, które elektryzuje kibiców Barcelony na całym świecie. Wybór między Robertem Lewandowskim a Ferranem Torresem to nie tylko decyzja o składzie, to deklaracja intencji Hansiego Flicka. Czy postawi na sprawdzonego mistrza, czy na przyszłość klubu? Ta jedna decyzja może zadecydować o losach Superpucharu i ustawić hierarchię w zespole na nadchodzące miesiące. To starcie pokoleń, filozofii i piłkarskich charakterów. A wy co o tym myślicie? Kto powinien rozpocząć mecz z Athletic Bilbao? Doświadczenie Lewandowskiego czy energia Torresa? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i włączyć dzwoneczka, aby być na bieżąco ze wszystkimi sportowymi emocjami.